Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speeda Most Wanted od Criterion Games, czyli jeszcze najświeższego Need for Speeda. Dzisiaj właśnie zajmiemy się pozycją numer trzy, czyli zaatakujemy tę pozycję. Brakuje nam do tego około osiemdziesiąt sześć tysięcy punktów, które postaramy się zdobyć w tym odcinku. Jeszcze raz Was przepraszam za tę moją ostatnią wpadkę w Need for Speed World, kiedy to mój głos był momentami w ogóle niesłyszalny. No ale niestety tak to jest, jak człowiek sobie nie ustawi tej czułości. Okej, skoro już mamy Aventadora, którego zdobyłem no już pewnie ze dwa miesiące temu, pora w końcu się nim przewieźć w jakim wyś- jakimś wyścigu. Wyznacz cel, mam tylko wyznaczy, wyznaczony cel, dobra. Tak więc jedziemy. Będzie troszkę ciężko, bo już próbowałem sobie pojeździć e, i ciężko się jest przerzucić z tego Worlda jednak. Au!
All units now pursuing speeding vehicle.
Ale zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
ten four, ready to respond. Can you give me a make and model on the suspect, over?
Code three vehicle description. Units report a Lamborghini Aventador.
Okej. Również graficznie nie mogę się jakoś przestawić. Dość duży ten skok jest.
Wanted fugitive is driving. Dispatch to all units in code three.
No ale trzeba sobie jakoś z tym radzić.
Supervisor is suspending search. Return to duty.
Wybaczcie, jeżeli tam się troszkę drę, bo, yy, bo tak po prostu wolę, żeby mnie było słychać, niż żeby się powtórzyła ostatnia ta nieprzyjemna sprawa. Okej, jedziemy. Łatwy wyścig jakiś mamy. I zobaczymy, co nam tutaj zaoferuje gra. No i bardzo dobrze znam ten wyścig.
Dispatch, I have a ten forty-four street race in progress.
A przynajmniej znałem.
Copy that. Code three authorized.
Dobra.
Watch line breaking away.
Dobrze, że mi zalicza tu ten punkt kontrolny, jeżeli nawet nie przejadę przez niego.
This is a definite ten forty-four.
Bo byłoby ciężko.
Have we got these guys on file, over?
Właśnie tym sposobem moim.
He just took air. Yeah, he's had enough of that.
A, pięknie, eliminacja.
Back on the road.
Eliminacja.
All units, watch your speed.
O Jezu.
We want to catch these guys, not lose units, over. Dispatch, ten forty-four continuing.
Dobra, już pomału wpadam w ten rytm.
Tactical units have now been deployed.
Copy. Dispatch, advise we set response, over.
Okej, tylko gdzie tu było ni- A, nitra jeszcze nie mam, ale nitro było chyba pod N.
These guys are good.
Backup joining pursuit.
Ojej! No i popatrzcie, w takiej sytuacji, gdzie praktycznie niemożliwym jest, żeby coś skiepścić, ja ładuję się wprost w bandę. Okej, mamy tutaj fajny odcinek.
All units, watch for the ones at the back trying to drop off.
Ale na nowo się uczę właśnie tej jazdy.
Uh, dispatch, we'll local chop shops in case this is a heist.
Zobaczymy.
We might have someone shopping for exotics, over.
Znów jestem pierwszy. Oj, dobra.
Copy that. M D C update issued to all local units.
Wyprzedziłem. Tak, można powiedzieć, że teraz taki etap w Most Wantedcie, gdzie już trzeba będzie się naprawdę skupić mocno.
All units, back up en route, over.
No ale to już sama końcówka gry, można powiedzieć. Chociaż tak naprawdę przed samą rozgrywką e, tam z początku są właśnie te postępy w grze i miałem bodajże pięćdziesiąt dwa procent. O nie, no fucking hell! Jakim cudem? No to pięknie, pięknie, pięknie. Łatwy wyścig, jednak da się skiepścić. Ale w moim wykonaniu oczywiście to wszystko wygląda dużo trudniej niż, niż jest w rzeczywistości. Taki już jestem.
Uh, I've got a set of speeding vehicles just flew past me. Suspected illegal street race.
Copy that. Keep advised of pursuit.
Dobra, tutaj trochę, trochę tak po chamsku ich wyprzedzę.
I will assign units to assist.
Aj.
Dispatch, any of these vehicles coming up on the system, these guys have to have previous.
No i okej. Teraz już nie pozwolę sobie tutaj na błędy.
Suspect just grabbed some serious air. He's not stopping. Okay, he's heading back on the road.
Jakoś się udało, jakoś to przetrwałem. No ale przedtem w tym momencie również mi szło w miarę dobrze.
Oh, these guys are really moving. Dispatch, we need more back. We're gonna lose these races.
No i dobra, mamy prostą.
Tactical roadblocks deployed.
Copy that.
Malutki zakręt.
Advise when pursuit escalates.
Pięknie. No tam troszkę sobie obrysowałem swoje Lambo, ale myślę, że nie będę płakał nad rozlanym mlekiem.
Dispatch ten forty-four continuing. Either we're a part of their race or they just don't care. Highway now joining pursuit.
Be advised, supervisor has approved pit maneuver.
I jedziemy.
Doganiają mnie i to dość e, szybko.
ten four, you have clearance.
Co oczywiście nie dziwi w tej grze. Au, ale jak ja tak będę robił, to na pewno mnie nie dogonią. I teraz sobie pojadę lewą stroną, bo ta lewa strona chyba jednak jest troszkę jednak em, krótsza. Siedzi mi na ogonie, można powiedzieć.
Code three pursuit, we have additional units moving to your location.
Dobra. Jedziemy pod prąd. Uhuhu! To było hardkorowe. Tak wszystko na granicy ryzyka.
Copy that. M D C update issued to all local units.
Dispatch.
No dobra, bardzo ciężko. Aż strach pomyśleć, jak ja się wezmę za coś trudniejszego. No dobra. siedemdziesiąt jeden jeszcze tysięcy do, do wyścigu M W. Instalujemy. W trudnym terenie, tam sterowność troszkę spada. Dobra, zainstalujemy sobie. Dobra. No to co, bierzemy się za kolejny wyścig. A jeszcze nie do końca, jeszcze nie do końca.
ten four.
Suspect gone. Can you get a description out to all units?
Nie do końca się uspokaja. Aj proszę. Suwik.
Dispatch, I need assistance.
All units, duty is assigning backup. All non-priority calls are being cleared for additional units.
No i jedziemy. Oj, zmieszczę się, zmieściłem się.
Be advised on E T A, over.
Oj, jej, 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 jej.
Dispatch, targeting one of those ten forty-fours. Switch channel.
Wybaczcie to moją nieporadność na zakrętach, ale naprawdę ciężko się jest przestawić.
Code three. Over. Dispatch, I've lost our pursuit suspect.
Ja się tym próbuję usprawiedliwiać, no. No ale no taka jest prawda.
Any units in area?
Taka jest prawda.
Be advised, that suspect got ahead of me. I've lost him.
ten four. Units commence perimeter search of pursuit perimeter, over.
Doleciałem! Doleciałem.
Be advised, we lost those ten forty-four. Uh, fugitive lost. We're gonna need to get teams in the search pattern.
Dobra, spróbujemy tu przeczekać. Aj, nie da się, nie da się, nie da się.
All pursuing units, commence grid by grid. Advise on progress, over.
Skubańce.
I've lost him, I've lost him. Let's get the search teams out.
Dobra, spokojnie, mamy czwarty poziom.
Copy that. Suspect has evaded pursuit.
No i jeszcze raz, przypomnijcie mi, dlaczego ja uciekam przed nimi.
Units to begin a grid by grid search.
Dobra, walić te trzysta pięćdziesiąt punktów.
I have the suspect moving to detain.
No złapcie mnie.
Wiem, już po raz któryś robię to, ale no niestety po dziesięciu minutach przejechałem jeden wyścig, a jeżeli chcę zachować jakieś, jakąś regularność w tych moich odcinkach, no to niestety <laughs> muszę się dać łapać częściej.
Be advised, we now have code three suspect in custody. Pursuit complete, over.
A że straty są naprawdę minimalne, no to mogę sobie na to pozwolić. I chyba każdy to zrozumie. Proszę, kamień milowy, złapano cię sześć razy. Jeszcze dostałem więcej tych punktów, niż jakbym im uciekł. No to naprawdę świetnie, świetnie, świetnie to przemyślane jest. Ach. Wyznacz cel. Aj! Mhm. Okej, jeszcze, jeszcze, jeszcze ktoś we mnie. Proszę, proszę, proszę. No nie, no dajcie spokój, ludzie. Tu by się coś w stylu Molocha przydało. Byłoby to bardzo przydatne. Dobra, świetnie, żem to zrobił, tylko... O, no zajedź, zajedź, zajedź. O, pięknie. Tak mi się tu wszystko to... Mam niby przyciszone te efekty dźwiękowe w grze i wy mnie powinniście bardzo dobrze słyszeć. Ale tak mnie to jakoś dziwnie przygłusza, no i czuję się tak nieswojo, dlatego może mi się czasami język plątać. Ale dobra, jedziemy. Mamy tor, mamy policję, mamy trzech przeciwników.
Copy that. More detailed units to assist.
Dispatch ten forty-two, attempting intercept. Over.
Ahaha! Dobra, ja już chyba powtarzałem kilka razy, yy, że w tym miejscu trzeba zwolnić. No ale oczywiście.
Dispatch, rejoin collision. They'll need assistance at my location.
Najlepiej jest komuś e, radzić, a samemu tego nie przestrzegać.
Copy that. M D C update issued to all local units. Back up now, engaging suspect.
Tak, oczywiście. Co z tego, że masz korwetę? Niedużo... Nie wiem, korwetta jest w sumie gorsza od, od tego Lambo, co ja jadę. Ale wyprzedza mnie na luziku, także... Naprawdę podziw dla tej policji. Aj, wybaczcie, kurde, pluję w ten mikrofon. Niemal.
Dispatch, we have a roadblock in position. Over.
Czy trafię? Czy trafię?
ten four, you have clearance.
Trafiłem, no nie całkiem. Ale jestem pierwszy. I teraz pamiętaj, zwolnij, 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 ośle. Dobra. Trzeba zacząć po prostu wcześniej skręcać, zarzucić, sprowokować ten samochód.
ten four, supervisor is tasking Units to assist.
Ale naprawdę dużo frajdy daje ten system sterowania na zakrętach.
Backup joining pursuit.
O ty chamie! O ty chamie! Wjechał mi w dupsko, no widzicie?
Copy that. M D C update issued to all local units.
O sweet. Kolejny jakiś kamień milowy z dupy wzięty.
Copy that. We need this guy stopped.
Dobra, tu przynajmniej kolczatki są podświetlane, także widzę.
Code three continuing ten forty-four, ten forty-four.
Bo niekoniecznie podobnie było w, w Wordzie, co ja robię. A i zmieszczę się, zmieszczę, dobra. Nie było idealnie, ale było przynajmniej w miarę efektywnie.
Dispatch, I just lost contact with the suspect. Dispatch, can we clear all non-critical calls? We need these guys stopped.
Copy that. Supervisor has cleared additional units. Backup joining pursuit.
Ostatnie metry, można powiedzieć.
Understood.
No skręcaj!
Situation updated.
No co jest? Kurwa mać, ja pier...
Copy that. M D C update issued to all local units.
Le. Jestem pierwszy, Boże, myślałem, że mnie wyprzedził, a to był radiowóz, okej. No i wygrałem opony wyścigowe i jakieś tam coś tam. Także zaraz to jakieś coś tam zainstalujemy. Najpierw opony wyścigowe jednak zainstaluję. I lekkie podwozie, które akurat tutaj mi mm, wytrzymałość tylko troszkę pogarsza, co nie jest jakimś tam niesamowitym wyznacznikiem. Aha, ale jeszcze jedno, muszę uciec.
All units, use of spike strip has been cleared. Over.
To jest jedna właśnie z tych rzeczy, która jest fajnie pomyślana, po wyścigu. Nie, że kończy nam się wyścig i znikają nam problemy.
Roadblock has been established.
Po prostu trzeba im uciec, tylko żeby właśnie te warunki, jeżeli nas złapią, te straty, żeby były większe. No trochę może to brzmi mm, zbyt... No ale dobra, no ale zresztą po co ja mam uciekać? Właśnie, do tego zmierzam.
I lost my suspect. Can you reroute me to continuing pursuit, over?
Żeby te straty, które poniesiemy, gdy nas złapią, żeby były większe, nie wiem.
Slowed. Let's pin him in.
Żeby nam samochód zabrali, żebyśmy musieli go znów zdobywać, no coś, coś w ten deseń.
All units, suspect detained.
W każdym razie to, jak jest w tym momencie, jest bardzo mm, nieprzemyślane.
Pursuit is now suspended.
No i co tu dużo mówić. Okej, znów się odradzam, można powiedzieć. Może nie przy szpitalu, No ale, ale z miejsca, którego zaczynałem dzisiejszy materiał, i weźmiemy tak, byleby nie obława. Kolejny szybki wyścig, ale już możemy rozpocząć. Ok, brakuje nam pięćdziesiąt sześć tysięcy punkcików, czyli już około trzydziestu, no około trzydziestu, trzydzieści zebrałem. Nie wiadomo, czy uda nam się w tym odcinku. Jeżeli nie, to naprawdę nie ma się co spieszyć i spinać. Skończymy Most Wanteda, to przyjdzie pora wtedy na inną produkcję. A na razie zajmiemy się naprawdę cieszącą oko e, produkcją, jaką jest niewątpliwie Most Wanted dwa tysiące dwanaście. Okej. Ciśniemy. No i proszę, mamy wyścig Lamborghini. Pięknie, pięknie, pięknie. Dodatkowe punkty na pewno się przydadzą. Au, baby, au, baby, au. Ale proszę, tych co zepchnąłem, niby wyeliminowałem. No, oni już są przede mną. Ale ile można narzekać? Ohoho, piękny, piękny, piękny kombos. Wiedziałem, wiedziałem, już za dużo było tutaj tego wszystkiego. Tak, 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 jeszcze mnie tutaj zmasakrujcie. W taki perfidny sposób. Masz. Cholera, został kilometr. Przede mną Kuntasz. Ale że nie ścigam się z inteligentnymi istotami, to niestety nikt mnie nie zablokował. Znaczy niestety. Dla mnie niestety. No i proszę, średni wyścig poszedł mi w miarę łatwo. czterdzieści dwa tysiące jeszcze mi brakuje. No i instalujemy. Prędkość maksymalna wzrośnie, przyspieszenie nieznacznie zmaleje. Na pewno to jest opłacalne. Wzmocnione podwozie, wytrzymałość wzmocni się, czyli nie będą tak często wchodziły te obrzydłe, mm, te obrzydłe właśnie kraksy. Mm, ale jest chyba zbyt duże straty są, żeby tutaj sobie na to pozwolić. Dobra, spokojnie, spokojnie! Że mi się kraksa nie włączyła. Co się dzieje? <laughs> Dobre, dobre, dobre. Pięknie, pięknie, naprawdę fantastycznie. Gra mnie zaskakuje z każdym, z każdym kolejnym wyścigiem. Mamy speedrun i szybki wyścig, także obławy nie będzie, co mnie na pewno bardzo cieszy.
Dobra, jadę swoim Lambo ze złamanym lusterkiem. A z tej strony w ogóle go nie posiadam. <laughs> Tak, inaczej się tu nie da wyhamować. A to jeszcze nie tu! Co ja odpieprzam? Wybaczcie mi, ale myślałem właśnie, że to ten wyścig. Widziałem z daleka ten napis i już byłem przekonany święcie o tym, że właśnie w tym miejscu się odbędzie wielki wyścig. Przejadę sobie. Znaczy, spróbuję przejechać na drugą stronę. A oczywiście wypieprzyło mnie w kosmos. No jedź! Jedź, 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 jedź. No i chyba sobie spieprzyłem, okej. Mamy trudny speedrun. Speedrun to jest oczywiście średnia prędkość, czyli musimy uzyskać jakąś tam wartość. sto dziewięćdziesiąt trzy to jest na złoto i dwanaście tysięcy punktów. Czy to będzie znów? Oczywiście, to jest znów ta trasa. Nie! Dobra, wybaczcie. Wybaczcie, ale widzicie, chyba będzie już naprawdę ciężko. Okej, powtórz.
Dispatch, I got him. Show me in pursuit.
Jedziemy. Dobra, sto dziewięćdziesiąt trzy, tak?
Units are being deployed to divert traffic from pursuit area.
Tak. Osiągnąłem. Teraz spokojnie, średnia niech się utrzyma.
Tactical units have been deployed.
Troszkę zdupiłem, ale dobra.
ten four, I'll stay on the suspect.
Nie ma co narzekać.
Fugitive off-road. I need backup and I need backup now.
No jedźże! Fucking hell!
Copy that. We're crewing additional units. We'll advise the E T A. Over.
Dobra, ciśniemy. Teraz musimy tę średnią nadrobić, bo później będzie ten dość trudny zakręt, przy którym trzeba będzie troszkę zwolnić.
Code three pursuit is heading east.
Dispatch, show me joining pursuit, over.
A widzicie, no niby nie jest trudny, no ale cholera jasna. On by nie był trudny i niewymagający w Wordzie na przykład. Ale nie w takiej grze, gdzie trzeba jednak wziąć to w odpowiedni sposób.
We don't get roadblocks, we'll lose this guy.
Ale teraz już mnie chyba nic nie zatrzyma.
Code three advised. Area now seeing eleven fifty-five and eleven fifty-eight areas.
Nas nie dogoniat. <clears throat> sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Czyli w sumie to jest mój najlepszy tutaj e, wynik, jaki uzyskałem. Prędkość maksymalna, ale przyspieszenie mi wzrośnie dość poważnie. A w sumie speedrun przejechałem. Przyspieszenie na pewno się przyda. Okej, weźmiemy na najwyżej. A, jeszcze pieski na łbie, okej. Hamuj, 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 hamuj. Dobra. A, widzicie, już tutaj z boku na mapce widać, że jedzie. I to zapewne w moją stronę. Ale już chyba nie zdąży.
Any unit to the pursuit area. I am returning to last known. Perimeter is being established at five.
Okej, uniknięto.
Dispatch to all units in code three.
No to jedziemy ostatni.
Supervisor is suspending search. Return to duty.
Jak daleko? Tak średnio. Przepraszam, to nie ja, to nie ja. Jesteście świetni, zapomnieliście, jak wyglądam w ciągu dziesięciu sekund. Ale jest odczuwalna różnica, jeżeli chodzi o sterowanie i przyspieszenie tego samochodu. O, naprawdę piękne te przełożenia są. Dlaczego nie skrótem? No powiedz mi, dlaczego nie skrótem? Dobra. Hmm, Okej. Bądź pierwszy na mecie. No tak. Nie spodziewałem się tego. Nie po tej grze, na pewno nie po tej grze. Ale widzę same takie,
Copy that. Duty is authorized code three at this time.
można powiedzieć, samochody już naprawdę z najwyższej półki.
Także walka będzie naprawdę ciężka. Jeszcze na pewno policja mi nie ułatwi tutaj zadania. Oczywiście, oczywiście, tak, tak. No ale w sumie zainstalowałem sobie
Dispatch of eleven twenty-three and unable to pursue an illegal street race.
skrócone przełożenia, więc nie mam na co narzekać. Ale okej, pierwszy.
All units, roadblock established to contain suspect, over.
Oj, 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 nieładnie, nieładnie.
Copy that.
No ładnie, tak ładnie, tak ładnie, nieładnie, znaczy trafiłem, ale, ale tak ładnie się z tego... No i znów czwarty. O Jesus. A było tak pięknie i kolorowo.
ten four, backup is assigned and en route.
Dobra, Pagani poszło.
Copy that. N D C update issued to all local units.
Gra stawia naprawdę duży nacisk na, na to spychanie. Ojej, jej, jej, jej. Nie, kurczę syn.
All units.
O ty chamie, o ty chamie, nieładnie. Mm, okej. Widzę, że jest naprawdę mm, dość hardkorowo. Jeżeli bym mógł tak to ująć. Ale okej. Nie, już naprawdę przyspieszenie, tutaj nie mam takich większych zysków z tego. A tutaj mamy sterowność zwiększoną, ale to też takie wszystko. Dobra, powtórz zawody. To mnie najbardziej interesuje w tym momencie. Ja wiem, czy to taki trudny wyścig, dość porównywalny do tego nawet łatwego z początku odcinka, przy którym miałem akurat dwa powtórzenia. Tu też mam dwa, ale w sumie... No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Moim zdaniem wcale nie jest trudniejszy ten wyścig. A, w sumie mogłem sobie teraz zmienić e, tę, e, to przełożenia biegów, żebym miał po prostu prędkość maksymalną większą, bo to by mi się przydało.
ten four, backup units have been detailed and are en route.
trzysta osiemnaście jak na taki samochód to jest naprawdę mizerny wynik.
Advise units clear for pit maneuver.
Rhino units now in pursuit.
Ale za to przyspieszenie mam niebotyczne.
This is one Echo five. We've established a roadblock ahead of the suspect. Over.
Okej, jest ten feralny...
Copy that.
Ta feralna blokada. Jadę pod prąd.
Ale dochodzą, o Jezu!
Update received. Watch your M P C for further.
O nie, nie, nawet o tym nie myśl. O skubańcy, o skubany! On mnie wyprzedzi, on mnie wyprzedzi, nie wyprzedzi, nie wyprzedzi, nie wyprzedził. Ale był dosłownie chyba setną sekundy za mną. I mam wtrysk nitro. Zostało o jakieś około piętnaście tysięcy punktów, dokładnie czternaście czterysta piętnaście. <clears throat> Ale to akurat w tym momencie nie jest takie ważne, bo właśnie teraz pragnę wam podziękować za kolejny odcinek. Minęło już około trzydziestu minut, więc na dobry koniec dajmy się złapać. To będzie najlepsze podsumowanie tego odcinka. Dzięki za,
All units, suspect detained. Code three pursuit complete.
za, za, za to, że oglądaliście.
Over.
No i trzymajcie się do następnego odcinka. Do usłyszenia. Na razie.